Et voilà! Rozkręcamy sztukę, tym razem w Szczecinie. Festiwal SPOIWA od 1 do 2 lipca tego roku. Przybywajcie, ja już lecę. Będzie się mnóstwo działo. Zabieram moją szkapę. Z rana, około 11. Mój spektakl Toj Toj Circus Show z moją szkapą. Ponadto wiele rzeczy dla dorosłych i nie tylko. Spektakle małe i duże, kapela Tęgie Chłopy i tak dalej. Co będę reklamował? Po prostu jadę. Do zobaczenia w Szczecinie. Zmienię jeszcze głos.
Do zobaczenia w Szczecinie.
Jeszcze moment, wiesz co, oni... Musicie nagrać.